Siema! Szachy bywają brutalne i w szachach bardzo często jest tak, że wydaje nam się, że umiemy w nie grać, po czym przychodzi turniej, czy przychodzi kilka złych partii z rzędu, no i potem okazuje się, że jednak chcemy z nimi skończyć, no i w zasadzie czujemy się bardzo, bardzo źle. Ja tak się czuję bardzo często, ponieważ podstawki zdarzają mi się chyba trochę częściej niż innym osobom, natomiast gwarantuję, że wy prawdopodobnie również czasami będziecie mieć takie okresy, gdzie po prostu nie idzie. I dzisiaj chciałem wam pokazać partię Shakhiara Mamedjarowa, e, zawodnika dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden, który w dniu wczorajszym no, odwiedził szachowe podziemie. Praktycznie w każdej partii, którą chcę wam pokazać, grał jak totalny kasztan i podstawiał no, bardzo proste motywy taktyczne, które skutkowały tym, że przegrywał koniec końców partię. Także ku pokrzepieniu serc dzisiaj śmiejemy się z Mamedjarowa. Także y, jest to oczywiście ostatnia runda finału Meltwater Champions Chess Tour. Jeżeli interesuje was to, jak poszło Polakowi Rodakowi w starciu z Magnusem Carlsenem, to odwiedzajcie y, kanał Dawida Czerwa. Natomiast my przechodzimy do tejże partii. Będą to trzy partie w zasadzie. W pierwszej z nich oczywiście grał on z Le Quang Liemem i jest to mecz, więc zawodnicy grali między sobą. Nastąpiło C cztery, wyprowadzenie skoczków G trzy, G sześć. No i w zasadzie mamy taką pozycję, która równie dobrze mogłaby powstać z jakiegoś Maroczego. Jeżeli tutaj białe zdecydowałyby się zagrać E cztery, no to mamy typową strukturę Maroczego. Sorry, jeżeli mój głos jest jakiś dziwny, ale znowu katar atakuje. Goniec D siedem, roszada, goniec G siedem, skoczek sobie wraca, no i oczywiście jako że gra dwóch zawodników dwa siedemset plus, to oni nie mogą spać, jeżeli w takiej pozycji nie zagrają sobie H pięć, H cztery, także to też nastąpiło. Obaj w dobrych humorkach, wydawałoby się, mogą iść teraz spać, bo H cztery, H pięć zostało zagrane. Yy, roszada, goniec G pięć, wieża C osiem, hetman D dwa. Póki co jest to partia angielska, jak wiecie, mój stosunek do partii angielskiej jest taki, że jest to debiut typu nudny, dlatego tutaj po prostu nic się nie dzieje póki co. Ale najlepsze miało dopiero nadejść, ponieważ wieża D jeden, hetman A pięć na spokojnie, kolejne figury są wyprowadzone do gry. Zauważcie też, że wielu z nas, zwykłych takich no szachistów przeciętnych, w tym momencie myślałoby, może jakieś tu, może jakieś A trzy, B cztery, cokolwiek. Mamedjarow na spokojnie, wieża C jeden, goniec E sześć, skoczek idzie na E trzy, no i zauważcie, że powoli zarysowuje się przewaga koloru białego. Kontrolowane jest pole na D pięć, te dwa skoczki bardzo mocno to kontrolują, być może w przyszłości będą w stanie tutaj wejść. Nastąpiło A sześć, B trzy, cały czas solidna gra ze strony Mamedjarowa.
E, skoczek G cztery, skoczek D pięć, oczywiście król F osiem, bardzo dobry ruch. E, skoczek A cztery, skoczek chce bardzo mocno wejść na pole B sześć, e, z tego względu, że on stąd będzie dużo różnych pól kontrolował. Także nastąpiła wymiana, goniec sobie odbił, skoczek poszedł na D cztery. Tutaj oczywiście komputer sugeruje, że najlepszym ruchem jest tak zwany odwrócony patrycjusz, czyli król F jeden. Natomiast skoczek F cztery też jest całkiem ok, bronimy tutaj, atakujemy tutaj. Nastąpiło B pięć, skoczek B sześć, no i tutaj widzicie, silniczek już mówi, że białe mają bardzo dużą przewagę. Zapytacie, dlaczego? Okazuje się, że z tą wieżą są giga problemy, no bo ta wieża gdzieś musi odejść. Jeżeli na przykład odejdzie na C siedem, to okazuje się, że po ruchu E trzy ten skoczek nie za bardzo ma się gdzie znaleźć. Jak sobie wróci na F pięć, bijemy, wieża jest bardzo, w bardzo dużych opałach, następuje bicie, bicie i pomimo tego, że na pierwszy rzut oka nie widać, że tutaj białe mają jakąś wielką przewagę, to ten pionek jest bardzo problematyczny. Zagramy goniec C sześć, wieża sobie odejdzie, możemy to zbić, zaraz wejdziemy gońcem, bardzo dużo presji, także tutaj najlepszym ruchem od strony czarnego jest zagranie skoczek B osiem, wieża B osiem, ale problem jest taki, że po biciu, biciu są widełki. No i oczywiście po tym jest skoczek E dwa, król F jeden, tutaj, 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 tutaj. I mamy taką pozycję, jak widzicie po silniku, totalnie, totalnie wygrana, wygrana pozycja ze strony Mamedjarowa. Niby materiał jest równy, ale jeżeli popatrzymy sobie na te pionki, to one są słabe. Natomiast te pionki, jak zaraz pójdą do przodu, wsparte przez tego gońca, białe mają też dodatkowo parę gońców, te skoczki jakoś tak dziwnie wyglądają trochę. Białe mają totalnie wygraną pozycję. Dlaczego? Więc pokazuję wam partię. Mieliśmy się śmiać z Mamedjarowa. Wieża B jeden. No spokojnie, tu nie do końca rozumiem, dlaczego akurat na B jeden wieża poszła, ale, ale okej, to jest mały błąd. Wieża F osiem, król idzie na E dwa, goniec D cztery, skoczek B cztery. No i pierwsze problemy czarnego zaczną się w momencie, gdy te pionki pójdą. Jeżeli te dwa pionki będą już na polu A sześć i B sześć, to to jest koniec mistrzostw, do widzenia. Dlatego czarny musi uderzać od razu. D pięć, skoczek C sześć, goniec C pięć. Jest robione miejsce dla pionka. Wieża F jeden, D cztery, goniec G pięć, goniec, zauważcie, już strzela w słabego pionka, ale czarny to ignoruje i gra E pięć. I teraz nie możemy tego zbić, bo to jest bronione, to znaczy tutaj, jeżeli zdecydowalibyśmy się zbić, zbić i zbić tutaj, wydaje się, że wygrywamy partię, ale po D trzy przegrywamy partię. Ale to nie jest to, co Mamedjarow podstawił. Mamedjarow gra B cztery, najlepszy ruch w pozycji. D trzy, król D dwa, goniec B sześć, A cztery, wieża E jeden, i teraz A cztery. Pionki ruszają. No i w tym momencie widać było, że to jest niestety koniec dla koloru czarnego. Le Quang Liem nie może tutaj za wiele zrobić. Jedyne, co może spróbować, to poświęcić tego pionka.
Po to, żeby zbić pionka na G trzy, ale ten pionek nie ma żadnego znaczenia. To te pionki miały stanowić o sile, nie stanowią. Goniec D pięć, król H osiem, wieża bije E siedem, skoczek poszedł na H trzy, B sześć. Kolejny pionek leci. Białe mają w tym momencie plus osiem. Czarne więc zdecydowały się zbić, zbić, zagrać skoczek F dwa i próbować używać tych dwóch pionków do tego, aby wygrać tę partię. Ale to nie jest takie proste niestety, bo po skoczek E pięć jak zapuszujemy pionka, to dostajemy mata, także <laughs> trzeba uważać dość mocno na figury białego. Nastąpił więc szach, król sobie odszedł, wieża C osiem. Tutaj trochę nie rozumiem idei koloru białego, bo można było się tak zasłonić i nic złego nam się nie dzieje. Natomiast Mamedjarow troszeczkę odszedł królem za daleko od tych pionków. Nastąpiło więc bicie, bicie D dwa. No i tu już nagle ten pionek zaczyna być dość dużym problemem. Tylko problem jest taki, że jak zagramy goniec F trzy i nawet czarne dorobią hetmana i my to zbijemy, no to wystarczy zagrać tak. Dostaniemy szacha, odejdziemy. Te pionki stanowią bardzo dużą siłę. Ewentualnie możemy zagrać A pięć, A sześć, B siedem, wygrywamy partię. Także tutaj nawet dorobienie, pozycja jest tak zła, że nawet dorobienie hetmana od strony koloru czarnego nic nie daje. Dlatego wieża F osiem. Goniec E dwa. Czarne używają swojego drugiego pionka. No i teraz nastąpił ruch wie-, wieża na C pięć, on jest ok. Tutaj trzeba uważać, bo jak zagramy A pięć, H trzy, nagle okazuje się, że trudno jest tego pionka zatrzymać, dlatego Mamedjarow wpadł na ciekawą ideę. Wieża C pięć i wieża C cztery. I teraz jak zapchamy, to wieża H cztery, zdobywamy tego pionka. Ale czarny gra król G siedem i teraz nic nie jest tak bardzo, bardzo proste. Białe mają tutaj cztery ruchy, które prowadzą do zwycięstwa. Wieża na C siedem, wieża H cztery, B siedem oraz król C dwa. Chodzi o to, że jeżeli zagramy na przykład król C dwa, to żeby wam pokazać coś bardzo dziwnego, przeciwnik zagra H dwa, my zagramy tutaj, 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 tu i tu. Czarne mają wieżę więcej w zamian za te trzy pionki, ale one stanowią ta, o takiej sile, że tu białe wygrywają. Po prostu zagrają tu, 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 dorobią sobie hetmana i wygrywają partię. Ehm, natomiast inne sposoby są trochę prostsze. Można dać szachulca, król odejdzie, B siedem, tutaj, tutaj, tutaj. Przez, przez chwilę przeciwnik ma hetmana więcej, ale ta pozycja jest po prostu dla niego przegrana, ponieważ wyszachujemy go, zdobędziemy tego pionka i mając dwa pionki więcej wygramy partię. Jednakże Mamedjarow w tym momencie zdecydował się zagrać ruch A pięć. I jak widzicie, z pozycji plus osiem nagle mamy pozycję minus sześć, ponieważ okazuje się, że po, w tym momencie po H dwa nie mamy jak zatrzymać tych pionków. Ktoś z was sobie pomyśli, no dobra, nie, no zagramy wieża H cztery, teraz jak ten pionek sobie dojdzie, my to zbijemy, zbijemy, puszujemy pionka, wszystko jest spoko. Okazuje się, że tak by było, tylko że po ruchu wieża H cztery możemy zagrać wieża E jeden i teraz ten goniec nie ma jak utrzymać się na tej przekątnej, nie ma jak obronić tego punktu. I jak goniec tutaj zdecydował się zagrać na D jeden, to czarne muszą dać szacha, ten król sobie gdzieś odejdzie, skoczek H trzy i dorabiamy hetmana i Le Quang Liem wygrywa swoją partię. Tylko że Le Quang Liem zdecydował się zbić na D jeden i teraz znowu jest remis, jeżeli białe zagrają ruch król C dwa. Bo teraz nawet po jakimś takim odejściu, jak my zbijemy tutaj e, bicie, bicie, to nawet w tym momencie te trzy pionki są równoważne do tego i tego. Pomimo tego, że minus pięć jest na materiale, to te pionki stanowią bardzo dużą siłę, no i po prostu jest to remis. Ale Mamedziarow nie widział tego. Zdecydował się zbić. No, wydaje się sensowne. No, przeciwnik jak odejdzie, to my zbijemy. Jak przeciwnik to obroni, no to pionek idzie, to podejdziemy królem, czy coś takiego, czy nawet znowu to poświęcimy i pionek ucieka. Ale okazuje się, że Le Quang Liem w tym momencie zaczyna i wygrywa partię ruchem skoczek F dwa. No i tutaj Mamedziarow musiał się poddać. Dosłownie pięć ruchów temu miał pozycję, która była totalnie wygrana, ale niestety podstawił i takim ładnym motywem przegrał partię. Ale wiecie, jest jak jest. Czasami się podstawi raz i potem się odbijamy. Druga partia. Tutaj nie będę jakoś bardzo długo wchodził w zagadnienia teoretyczne tego debiutu. Po prostu białe i czarne wyprowadzały swoje figury. Jak widzicie, jest dość symetrycznie, ale białe mają ewidentną przewagę w rozwoju, ponieważ czarne musiały stracić dwa ruchy na A sześć i B sześć. A trzy, B cztery, goniec sobie wrócił, goniec B dwa. Tutaj nie będzie to aż tak skomplikowane. Chcę przejść już do kluczowego momentu, ponieważ tutaj zawodnicy po prostu wymieniali figury. Czarne mają delikatne problemy, jeżeli chodzi o tę pozycję, ponieważ yy, stoją niżej, wieże już są dużo lepiej ustawione. Ta wieża musiała sobie wrócić. Nastąpiło A cztery, wieża F D osiem, H trzy, skoczek, yy, H sześć, skoczek wszedł na C cztery, ale goniec odchodzi i zobaczycie, że dosłownie za kilka ruchów yy, czarne nie mają żadnych problemów. Wieża B osiem nie było jakoś super dokładne, trochę lepiej było wymienić to i pozbyć się tego silnego gońca, ale okej, wieża B osiem, spoko. Nastąpiło E pięć, skoczek D pięć, hetman G cztery.
Totalnie równa pozycja. Druga partia meczu. Wydawać by się wręcz mogło, że ta partia niedługo może zakończyć się jakimś remisem. Tutaj czarne mogą zagrać na przykład skoczek C pięć. Nie martwić się o to, że tutaj nastąpi zbicie, bo wtedy wejdziemy gdzieś hetmanem, będziemy przeciwnika atakować. Generalnie jest dużo opcji. Można zagrać skoczek C trzy i atakować tutaj. Natomiast ze wszystkich opcji w równej pozycji Shakhriyar Mamedziarow zdecydował się zagrać ruch hetman G pięć i podstawił skoczka. Nie wiem <laughs> do końca, co to miało znaczyć. Naprawdę, no stoi skoczek, hetman go broni, on ruszył sobie hetmanem i podstawił skoczka. Może zapomniał, że po tym nie musi odbijać pionek, tylko może zbić goniec, nie wiem. Natomiast no zawodnik dwa siedemset czterdzieści jeden podstawił. Tutaj nastąpiło jeszcze takie poświęcenie, ruch skoczek F sześć. Czy to była idea? Nie sądzę, raczej Mamedjarow tutaj po prostu się ratował, ponieważ teraz po ruchu het... zauważcie, nie można odejść hetmanem, bo podstawiamy mata, więc yy, grozi nam mat i grozi nam utrata hetmana, ale po tych wymianach białe mają wieżę i dwa skoczki w zamian za hetmana i to jest bardzo prosto wygrana pozycja. Komputer tutaj jeszcze trochę się będzie wahał z tego względu, że on nie potrafi ocenić takiej pozycji tak dobrze jak ludzie, natomiast tutaj po prostu białe wybiły wszystkie pionki, zrobiły na końcu widełki, te widełki pewnie też były podstawione. Mamedjarow przegrywał tutaj dwa zero. I było to smutne z tego też względu, że Jan Krzysztof Duda nie radził sobie najlepiej z Magnusem Carlsenem i jeżeli Le Quang Liem wygra tę partię, czy jeżeli Le Quang Liem wygra ten mecz, to wyprzedzał Janka. Także liczyliśmy na Mamedjarowa. W trzeciej partii Mamedjarow nie podstawił niczego i wygrał, więc przechodzimy do partii numer cztery. D cztery, G sześć. Mamedjarow musi tutaj grać na poddymkę, także zdecydował się, to się chyba nazywa wariant snajpera, gdzie ten goniec tak dość mocno tutaj strzela sobie. No zawodnicy wyprowadzali swoje figury, nastąpiło D sześć, żeby się troszeczkę bardziej uwolnić, goniec już jest wyprowadzony, ale zawsze z tym gońcem jest taki problem, że w którymś momencie może być atakowany przez skoczka na G pięć, a przede wszystkim ta struktura pionkowa jest słaba, bo hetman i goniec, który tutaj wyszedł, może być atakowany. Natomiast okej, tutaj wręcz wszystko poszło bardzo dobrze dla koloru czarnego, to znaczy no, skoczek się wrócił, hetman wyszedł na F sześć, para gońców tutaj dość dobrze strzela, ta, ta para gońców nie strzela jakoś super dobrze, jest taka przeciętna. Goniec musiał się wrócić, widzicie po silniku pokazuje, że jest prawie minus jeden, wieża D osiem. Czarne mają kontrolę nad linią D.
Goniec F trzy, skoczek E pięć, łubu-dubu, łubu-dubu, czarne minus jeden, mogą się spokojnie dublować po linii. Tutaj jest związanie. Są giga problemy. Het-, hetman poszedł na D trzy. Hetman przeszedł na C sześć, nie do końca wiem, dlaczego druga wieża nie weszła. Może po prostu bał się o ocenę takiej pozycji, ale tu wydaje się, że czarne cały czas powinny być spoko. Nastąpiło więc hetman C sześć, skoczek C cztery, wieża F D osiem. Skoczek ustawił się na D trzy, hetman B sześć, hetman D siedem, hetman B trzy, hetman E siedem. Oczywiście H pięć musi zostać zagrane, bo czemu by nie? Skoczek poszedł na B sześć, powrót. I tutaj za chwileczkę będziemy mieć krytyczny moment w partii, ponieważ teraz Mamedjarow ma dużo możliwości, jednakże zdecydował się zagrać ruch goniec F cztery. Jego idea jest prosta. Jak nastąpi bicie, my zbijemy, przeciwnik nam zbije. My zbijemy, przeciwnik nam zbije, my zbijemy, no to okazuje się, że wywieramy dość dużo presji tutaj, yy, więc ten hetman nie może sobie wrócić do obrony, a co więcej, problemy są też takie, że będziemy grozić jakimiś różnymi matami. Yy, no pozycja byłaby bardzo zła dla koloru białego. Ale w tym momencie Le Quang Liem znalazł bardzo ciekawą kontynuację, a mianowicie wykorzystał fakt, że tutaj jest przeciążenie i zdecydował się zagrać ruch skoczek na C osiem. I po biciu nie bije tutaj, bo to by nic nie dało, na końcu są widełki, tylko bije na F cztery i my nie możemy odbić, bo stracimy na D sześć. Także ta pozycja, celowo pokazuję wam ją z silnikiem, jest totalnie równa. To znaczy, no czarne mają małą przewagę wynikającą z tego, że ten skoczek może być silny i możemy zagrać potem C cztery. No i najłatwiej jest po prostu odejść w ten sposób. Przeciwnik nie może zbić, bo gramy C cztery i wygrywamy partię. Nie widział tego Mamedjarow. Mamedjarow myślał, że musi ustawić sobie wieżę na tej linii i zagrał ruch wieża D siedem, cały czas prawdopodobnie licząc na ten motyw, że tutaj na końcu wejdą, wejdą widełki. Natomiast przeciwnik sam z siebie zagrał C cztery. No i tutaj wydaje się, że w ogóle czarne tracą tego skoczka, ale okazuje się, że nie i powiem wam, że pierwsze ruchy, jakie ja bym tutaj liczył, to byłoby skoczek B dwa, więc skoro ja bym to liczył, to myślę, że dla mamy, takiego zawodnika jak Mamedjarow też nie jest to jakoś skomplikowane. Skoczek B dwa, przeciwnik bije, my bijemy, przeciwnik bije, my bijemy, przechodzimy do takiej końcówki. Raczej nie jest ona do wygrania dla koloru czarnego, no ale jest jak jest, czasami trzeba po prostu przełknąć gorzką pigułkę i próbować. Natomiast tutaj Mamedjarow może też zagrać skoczek E pięć, może zagrać dosłownie wszystko. Natomiast jemu pomyliło się. Wydawało mu się, że dwie figury atakują tę, tego skoczka, więc go obronił. I po ruchu wieża D trzy zdał sobie sprawę z tego, że podstawił i poddał partię.
dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden. Ale oczywiście to się zdarza, Mamedziarow grał też inny turniej rano, potem musiał grać wieczorem jeszcze e, Meltwater Champions Chess Tour, także rozumiem zmęczenie, ale chciałem wam to pokazać, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że każdy z nas, nawet najlepsi zawodnicy na świecie, czasami mają gorsze dni i wy też macie prawo do posiadania gorszego dnia. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. E, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!